Cześć, jestem Flor, witam Was na kanale To ja go tnę i zapraszam Was na film o trzech plagach. Dzisiaj opowiem Wam o trzech straszliwych zarazach, które wstrząsnęły całym Torilem i miały ogromny wpływ na jego historię. Zestawimy je razem, ponieważ większość żyjących obecnie istot pamięta te wydarzenia i ogrom śmierci, które spowodowały. O wszystkie trzy standardowo obwiniano kościół Talony, bogini trucizn i chorób, natomiast żaden kapłan dobrych bóstw nie był w stanie sobie z nimi poradzić. Pierwsza zaraza zwana była pierzastymi płucami. Zarażenie następowało drogą wziewną, gdy wdychano zainfekowane powietrze. Po trzech dniach inkubacji objawiała się na dwa sposoby. Mogła doprowadzić do nekrozy, czyli martwicy pęcherzyków płucnych i niewydolności oddechowej lub do ich wysychania. Tak czy inaczej sprowadzała na nieszczęśnika straszliwe cierpienie i przeważnie śmierć. Ale to dopiero po około dziesięciu dniach męczarni. Ważnym było, aby chory był odpowiednio nawodniony, bo w przeciwnym razie szybciej odwalał dedówę. Jedynym plusem był fakt, że jeśli udało się kapłanom w jakiś sposób nieszczęśnika uratować, to był on odporny na tą chorobę. Pierwsza wersja, czyli ta z martwicą, uderzyła w Procampur w roku tarczy, czyli w tysiąc trzysta sześćdziesiątym siódmym, czyli rok przed opuszczeniem Candlekeep przez Abdela i Goriona. Ludzie umierali setkami, szczególnie w dzielnicy biedoty. Zarówno władze, jak i medycy Procampur działali zbyt wolno, przez co zarażeni szukali pomocy u kapłanów Helma i Torma. Opuszczali dzielnicę biedoty i wchodzili do dzielnicy świątynnej, czym rozprzestrzeniali chorobę dalej. Wtedy dwójka kapłanów, służący Tymorze Orn Thavil i kapłanka Liiry Baniya Dolister, wpadli na genialny pomysł i postawili ołtarze swych bóstw w dzielnicy biedoty. Dzięki temu chorzy leczenie mieli na miejscu i nie przynosili choroby dalej. Wkrótce inni kapłani dołączyli do nich. Cała ta akcja nie spodobała się Turtyrlom, czyli rodziny, rodzinie rządzącej Procampurem. Uważali oni, że nie wolno od tak sobie budować ołtarzy, świątyń i kaplic gdzie popadnie i cała religia miała być zamknięta jedynie w dzielnicy świątynnej. Oczywiście nie mieli pojęcia o tym, ile dzięki temu udało się uratować istot. W tysiąc czterysta siedemdziesiątym piątym roku, czyli na dzień dzisiejszy siedemnaście lat kanonu krain temu, druga wersja pierzastych płuc, czyli ta wysuszająca płuca, uderzyła w Waterdeep, zabijając kilka setek ludzi. Drugą z plag była plamista plaga. Objawiała się powstawaniem bolących i ropiejących wrzodów, które po pękaniu pozostawiały okropne blizny na skórze. Zarazić się można było jedynie poprzez dotknięcie zarażonego, zaś choroba rozwijała się w ciągu jednego dnia. Oprócz pojawiających się wrzodów, choroba powodowała porażenie układu nerwowego. Chory prawie zawsze permanentnie tracił węch, czasem także wzrok. Z powodu uszkodzenia błędnika często miał problemy z utrzymaniem równowagi, co doprowadzało do zaburzeń przestrzennych. To wszystko razem wzięte sprowadzało szaleństwo. Jeśli choremu udało się przeżyć przez dwa dni i dwie noce, miał szansę wyjść z tego obronną ręką, choć przez kolejne miesiące był niezwykle osłabiony, zaś blizny po krostach nigdy nie znikały. Trzecią i ostatnią z zaraz była drżąca plaga.
W tysiąc trzysta siedemdziesiątym roku uderzyła w miasteczko Skardale i zmniejszyła populację mieszkańców z dziesięciu tysięcy do czterech i pół w dwa lata. Pierwszym zaobserwowanym symptomem choroby było straszliwe, niemożliwe do opanowania drżenie kończyn, od czego choroba wzięła swoją nazwę. Walka lub rzucanie czarów w tym stanie było praktycznie niewykonalne. Po dziesięciu dniach na twarzy, pod pachami i w pachwinach zarażonego pojawiały się czarne wrzody, które z czasem żółkły i pękały. Kontakt z ich wydzieliną zarażał kolejne osoby. Oprócz tego chory często tracił mowę, a ból, jakiego doświadczał, był nie do zniesienia. Ciekawostką jest to, że jaszczuroludzie byli całkowicie odporni na drżącą plagę, przez co nieraz wpuszczano ich do miasta, by pożerali ciała tych, których choroba zabiła. Jedyną sprawdzoną metodą uleczenia choroby była kombinacja czarów, objawień i wtajemniczeń, który, do których należało rozproszenie magii i leczenie chorób. Czary te były niezwykle kosztowne, przez co nieliczni tylko mogli sobie na nie pozwolić. Reszta zakażonych mogła jedynie łagodzić ból poprzez zanurzanie się w wodzie. Co ciekawe, choroba dotknęła jedynie miasteczko Skardale i nie wydostała się poza jego mury. Nikt nie wiedział, skąd wzięła się ta plaga, jednak fakt, że można było ją uleczyć jedynie poprzez rozproszenie magii, rzucał cień podejrzeń na czarodziejów, którzy mogli chcieć zniszczyć to miasteczko z jakiegoś powodu. To wszystko, jeśli chodzi o nasze trzy plagi, ale jest ich dużo więcej i z chęcią wam więcej o nich opowiem. A teraz zapytacie, jak wykorzystać plagi na swoich sesjach? Przede wszystkim plagi najczęściej zsyłają bogowie, ale nie tylko. Bo przecież na świecie są szaleni nekromanci, są też tolonici, bądź inne pokręcone świry, są też szczury, pchły i różni brudasi. Różne brudasy. Pomysłów na sesję związaną z trzema plagami z przeszłości być nie może, bo te plagi już się skończyły. Ale zawsze mogą wrócić. Jak dżuma, czy tak jak teraz mamy inna odra, czy polio. Podziękujmy antyszczepionkowcom. Dlatego podrzucę wam pomysł na sesję związaną z powrotem plagi. Plaga pierzastych płuc powraca. Akurat drużyna twoich graczy wpadła w oko Bashabie, a Tymora odwróciła się do nich plecami, bo znaleźli się w mieście będącym epicentrum zarazy. W nocy trochę popili, a rano były już zamknięte, żołnierze nie wpuszczają nikogo z miasta, do środka także nikt nie wejdzie. Zrzucenie winy na kapłanów jest najprostsze, dlatego czterech kapłanów bogini chorób i trucizn zostało już okamieniowanych przez tłum. Ostatni zaś trafił do lochów. Bardziej dla własnej ochrony i w sumie tak na wszelki wypadek. Ale Rada Miejska, władca, książę, biskup, czy kto tam u was rządzi, nie jest taki całkiem głupi. Kapłan Talony w lochu, a choroba dalej się rozprzestrzenia i nasila. Kto jest winny zatem? Trzeba zacząć śledztwo. A lud szuka winnych. Kto następny jest w kolejności? No, przyjezdni. A kto właśnie przyjechał? Właśnie, bohaterowie twoich graczy. Zostają obrzuceni błotem i kamieniami przez tłum. Żołnierze lokalnego władyki ratują ich i zaprowadzają do niego. Ten widząc, że ma do czynienia z ludźmi światowymi, zleca im śledztwo. Zaczynają się poszukiwania winnych. I kto jest tym winnym?
Ty wiesz, że to lokalny czarodziej, który zatruwa podziemną rzekę, z której czerpana jest woda w mieście. Dlaczego to robi? Ponieważ ten lokalny władyka skazał osobiście na śmierć jego małżonkę. Bez powodów, tylko dlatego, że była znachorką i podpadła kilku ludziom. Jak do tego dojdą, zależy od ciebie. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmu i zachęcam Was do oglądania pozostałych filmów na naszym kanale. Pa!